Powitać, powitać państwa łuf łuf z tej strony Piesełał, a to, jak widzicie, odcinek specjalny na dwieście pięćdziesiąt subskrypcji. Odcinek, w którym wam powiem co nieco o różnych rzeczach, ale oczywiście chcę wam pogratulować tego, iż wbiliśmy ponad dwieście pięćdziesiąt subskrypcji. W momencie nagrywania tego specjalnego odcinka widziałem ponad dwieście sześćdziesiąt już subskrybentów, z czego jestem niezmiernie wdzięczny za to, że naprawdę tak super wspieracie kanał. Tak super mogę na was liczyć i w ogóle jesteście cudowni. No i co? Bez długiego przedłużania zapraszam was oczywiście do zalajkowania, subsk- subskrybowania kanału, jeśli jesteście nowi. No i nie będę was tutaj trzymał. Widzimy się dalej. Także więc e, konkurs. Tak. Mm, konkurs to będzie dosyć ciekawa sprawa. Po pierwsze, e, poprosiłbym, żeby w konkursie ktoś, czyli wy, wykona-, wykonaliście pracę, e, pracę artystyczną na temat z jednej e, serii w wymiarach miniaturkowych. Po prostu chodzi o to, abyście e, fanarta mogli zrobić, czy cokolwiek innego. Coś, co mm, będę mógł na spokojnie wkleić też na miniaturkę na YouTube'a, żeby każdego, ale to każdego wynagrodzić, żeby każdy mógł tutaj na spokojnie sobie zabłysnąć. Nieważne, czy wygra, czy przegra, czy dostanie nagrodę jakąś. Nagrodą pocieszenia jest to, że gwarantuję, iż pokaże się osoby biorącej udział miniaturka na po prostu odcinku. Albo z serii marsowej, albo z serii raftowej, albo z serii samochodowej, jak wiecie. Macie do wyboru te trzy serie, możecie wybrać sobie. Oczywiście, zasadą jest zakaz plagiatowania, kopiowania pracy z internetu oraz A I. Wiadomo, wiecie, znacie dobrze zasady, że nie można kopiować, nie można przerysowywać kogoś pracy, nie można, można się co prawda posilać jeszcze czymś, ale tak wiecie, no, z umiarem. No i wiadomo, trzecią zasadą jest dobra zabawa oraz uczciwość. Bycie uczciwym w tych zawodach tutaj będzie naprawdę super. Taki konkursik będzie dla was samą farm, fajną opcją. E, dowolna forma pracy, taka jaka jest wam wygodna. Powiem wam, mm, możecie robić po prostu jak wam wygodniej. No i piąte, czyli najlepsza rzecz, jaka tam wam dosłownie pasować by była, no wiadomo, nagrody. Gwarantowane nagrody pieniężne sześćdziesiąt złotych za pierwsze miejsce, czterdzieści złotych za drugie miejsce, dwadzieścia złotych za trzecie miejsce. Będzie to yy, nagroda pieniężna w formie PaySafeCarda. Będziecie mogli to sobie do, zasilić sobie Steama, kupić jakąś gierkę, czy dorzucić sobie jakiś grosik.
No i e, dla reszty, tak jak już mówiłem, jest nagroda pocieszenia gwarantowana, czyli pokazanie waszej pracy na miniaturce z dowolnej scenie. Przechodząc dalej, już trochę kończąc temat konkursowy, chcę wam opowiedzieć też tak od siebie. E, czym, wam, czym się zajmuję, jaka jest moja aktualna praca. Tak, generalnie ja sam zajmuję się na, na ten moment elektryką i różnymi rzeczami. Z tego względu, że no, uczę się też dużo jeszcze nadal elektrycznych rzeczy, takich podstaw w sumie elektryki na wyższe napięcia. Już uczę się, pomagam moim kolegom z pracy i w ogóle. No i wymieniam sprzęt, żarówki, no serwisuję ten sprzęt też. Dbam o to, aby wszystko funkcjonowało, to co z prądem ma związane. No i pomagam głównie moim e, kolegom, bo bez tego by nie było można funkcjonować. No i co? Chcę wam też pokazać e, typowe zabezpieczenia przeciwporażeniowe, jak i to, czym można zmierzyć, czy jest prąd, czy jest napięcie, czy jest opór, czy akumulator chodzi. Jak wiecie, jak wiecie i widzicie, tutaj mamy rękawicę ochronną, tak? Mam takie rękawice w pracy. E, jak przyłączamy coś na wysokim napięciu, one są na wysokie napięcia, właśnie specjalnie na średnie napięcia i na niskie też. Nieważne, czy prąd jest wysoki, czy niski, może zabić. Pamiętajcie, prąd to nie zabawa, to jest naprawdę serio, serio duża sprawa. No i po prawej stronie widzicie miernik, multimetr tak zwany, gdzie mamy możliwość e, sprawdzenia prądu przemiennego, prądu stałego, ohmów z piszczeniem, niepiszczeniem, częstotliwości, temperatury, amperów, miliamperów. Miliampery to też jest prąd, ale taki mniejszy, taki zanikowy czy coś w tym stylu. Dalej chcę wam pokazać e, jeszcze transformator. Przy jakich transformatorach pracuję podobnych, podobne. Tutaj taki transformator, jak widzicie, jest. No i mam podobny, chociaż starszy, gorszej jakości, ale no też można powiedzieć, że to jest transformator wiekowy. E, I no, ja się tak dobrze na transformatorach jeszcze nie znam. Wiem, że trzeba je sprawdzać, sprawdzać poziom oleju, który jest oto w tej banieczce, a ta banieczka nazywa się konserwatorem. Tak, ponieważ e, ona tutaj zasila olej do transformatora. Jeśli jest jakiś wyciek czy coś, to ta bańka tutaj będzie nam zapewniać po prostu bezpieczeństwo oleju. Tak, uwaga, transformatory chłodzi się olejem.
A olej jest schłodzony powietrzem. Dlaczego? No bo olej ma dobre przewodnictwo cieplne też, no i lepiej funkcjonuje. Dlatego jak się pali transformator, to po prostu go jest ciężko zagasić, ze względu na to, że ilość oleju jest tam masakrycznie duża. Powiem wam z doświadczenia tyle, ile ja widziałem przy moich transformatorach takiej y, wielkości, to ilość oleju to w wadze było sześć ton, więc to jest dużo. No ale dobrze, kończąc na transformatorach, przechodzimy do szafki. No jest to szafka rozdzielnicza, szafka, w której można od, wiadomo, odcinać, zasilać, no prądy nie jakieś wielkie, bo do tego są inne rozdzielacze, tylko prądy takie niższe, czyli dwieście trzydzieści, troszeczkę nieco wyżej jak dwieście trzydzieści, więc wiecie, tak to wygląda. No i tutaj widzicie, tutaj jak to wygląda, są też szafy starsze. Przechodząc dalej, chciałem wam po prostu, moi drodzy, podziękować za uwagę, za to, że naprawdę mogłem się wam, z wami czymś podzielić, co ja sam po prostu robię. Czym ja się zajmuję, czym pracuję, jak to działa. Już taką cząstkę swojego życia oddać wam. Mam nadzieję, że wam się to spodobało. No i co? Pamiętajcie o konkursie. Jeszcze będzie w opisie. Wszystko będzie też na Discordzie, więc chętnie zapraszam do dołączenia na Discorda, bo to na Discordzie będzie się odbywało i no niestety to jest warunek taki, że jeśli ktoś chce wziąć udział w konkursie, musi dołączyć na serwer Discord. Więc pamiętajcie. Trzymajcie się tam, moi drodzy, dziękuję wam za to, że wbiliśmy te dwieście pięćdziesiąt subskrypcji. No i co? Pożegnać was, łuf, łuf. Do zobaczenia następnym razem i dobrego dnia. Pa!